To mój ósmy rajd Akropolu, równie szczęśliwy jak te poprzednie, a może nawet bardziej. Wygrywamy WRC 2 Challenger. Trudno opisać słowami, jak trudno to wszystko się odbywało, ponieważ już obawy przed samym rajdem spowodowane brakiem takich proper testów, spowodowane opóźnieniami na promach i strajkami, później przebite opony, jakieś takie delaminacje tych opon, potworne ciepło w samochodzie, nawet Grecy nie pamiętają tu tak wysokich temperatur, więc działo się bardzo dużo, ale my się nie poddaliśmy, byliśmy skoncentrowani już od samego początku, już od zapoznania z trasą, więc cieszę się, dużo kibiców z Polski, którzy nas dopingowali, robili świetne show, niektóre flagi nawet mnie rozpraszały. Chciałem to zrobić dla nich również. Dziękuję całemu zespołowi, wszystkim, którzy w nas wierzą. Jest dużo lepiej niż było. Na Portugalii może nie było to perfekcyjne tempo, chciałem się trochę wjeździć, na Sardynii było już naprawdę super, a teraz wygrywamy. No jest naprawdę super i nie wracam do domu, jadę na wielką wyprawę maluchów, więc będę trzymał inną kierownicę, Fiata 126P, bądźcie ze mną.